Główna strona aplikacji ECL Portal zapewnia dostęp do wszystkich regulatorów ECL zarejestrowanych na danym koncie. Po wybraniu regulatora ECL wyświetlany jest wykres przepływu, schemat technologiczny dla danej aplikacji. Uwzględnia on wszystkie czujniki, pompy i zawory obsługiwane przez daną aplikację. W instalacji przygotowanej jedynie do celów demonstracyjnych do regulatora ECL podłączonych jest kilka czujników. Jeśli czujnik nie jest podłączony, wówczas nie jest wyświetlana żadna wartość. W przeciwnym przypadku wyświetlana jest wartość rzeczywista. Wartość odniesienia ustawiona w regulatorze ECL jest wyświetlona w nawiasie. Stan pomp jest sygnalizowany kolorami. Kolor zielony oznacza, że pompa jest włączona, a czerwony wyłączona. Na wykresie przepływu wskazany jest również tryb pracy komfortu i stan ustawienia zaworów. Menu ECL zawiera opcję wyświetlenia wykresu przepływu dla danego regulatora ECL. Funkcja Aktywny ECL pozwala wyświetlić ekran regulatora ECL i nawigować po menu przy użyciu przycisków. Umożliwia to udzielanie użytkownikom zdalnej pomocy w obsłudze regulatorów ECL lub zmianę parametrów regulatora ECL, który nie jest dostępny w żaden inny sposób. Funkcja Rejestr umożliwia uzyskanie dostępu do zarejestrowanych czujników i odczytów ciepłomierza. Dane można wyeksportować w popularnych formatach plików w celu ich dodatkowego przeanalizowania, zaprezentowania w arkuszu kalkulacyjnym lub zaimportowania do programu fakturującego. Odczyty z czujników są rejestrowane co 15 minut. Odczyty z ciepłomierzy są rejestrowane co godzinę. Funkcja Zarządzanie użytkownikami służy do zarządzania przyznawaniem dostępu do regulatora ECL oraz przypisywania poziomu dostępu użytkownikom. Niektórym użytkownikom można przypisać dostęp tylko do odczytu, a innym dostęp z uprawnieniami administratora.
Aby zarejestrować nowy regulator ECL na koncie użytkownika, należy użyć opcji Zarejestruj nowy ECL, dostępnej w dolnej części menu. Jedną z głównych funkcji aplikacji ECL Portal jest możliwość zdalnego sterowania parametrami regulatora ECL. Ta funkcja jest dostępna w menu Ustawienia. Elementy widoczne w menu Ustawienia są automatycznie dostosowywane do klucza aplikacji w regulatorze ECL. W przykładzie użytym w tej demonstracji klucz aplikacji obsługuje dwa obiegi. Obieg 1 i obieg 2 są obiegami ogrzewania. W menu Ustawienia można uzyskać dostęp do wszystkich głównych parametrów obiegu 1. Po wybraniu elementu menu otwierane jest okno zawierające rzeczywiste wartości parametrów oraz minimalne i maksymalne wartości limitów. Parametry w tym oknie można edytować. Aby uzyskać więcej informacji na temat parametrów, należy zapoznać się z poradnikiem instalatora używanego do używanego klucza aplikacji. Naciśnięcie przycisku Zapisz umożliwia zapisanie nowych ustawień parametrów. Następnie można zamknąć okno parametrów. Jeśli klucz aplikacji obsługuje alarmy, wówczas w menu alarmów będzie możliwe ustawienie warunków występowania alarmów. Takie same zasady obowiązują w menu obiegu 2. W dolnej części menu ustawienia dostępne są ogólne parametry, takie jak czas i data, programy świąteczne i funkcje zewnętrznego sterowania nastawami. Funkcja sterowania zewnętrznego umożliwia zastąpienie automatycznego sterowania pompami oraz zaworami i wymuszenie ich określonego stanu. Może ona być przydatna w przypadku reagowania na sytuacje alarmowe. Inną cenną funkcją aplikacji ECL Portal są wykresy dostępne w menu Wykres.
Zarejestrowane wartości odczytów czujników można wyświetlić na wykresie, aby zobaczyć je w funkcji czasu. Linie na wykresie odpowiadające poszczególnym czujnikom różnią się kolorem, a legenda przedstawiona jest na osi Y po lewej lub po prawej stronie wykresu. Linie kropkowane oznaczają wartość odniesienia. Można zatem na przykład porównać rzeczywistą temperaturę pomieszczenia z wartością odniesienia. Klikając na wykres lub przyciski w obszarze po prawej stronie, można ustawić kursor tak, aby sprawdzić wartości odczytów z czujnika oraz wartości odniesienia dla wybranej godziny. Wartości te są wyświetlane pod wykresem. Są one aktualizowane co minutę. W celu wyświetlenia danych historycznych należy użyć przycisków w obszarze po lewej stronie, aby przełączać wykres o jeden dzień do przodu lub do tyłu. Aby wyświetlić bardziej szczegółowy wykres wartości odczytów z czujnika, należy przejść do wykresu rejestru bieżącego. Na wykresie rejestru bieżącego prezentowane są wartości odczytów z czujnika w odstępach 10-sekundowych. Jest to przydatne podczas uruchamiania instalacji grzewczych oraz ich optymalizacji i obsługi serwisowej. Na koniec należy wymienić zalety funkcji alarmowych aplikacji ECL Portal dostępnych w menu Alarmy. W tym menu można tworzyć nowe limity wartości odczytywanych z czujników. Jeśli odczyt z czujnika przekracza określony limit, aplikacja ECL Portal wysyła wiadomość e-mail do wybranego odbiorcy. Można na przykład utworzyć limit dla odczytów czujnika zewnętrznego, tak aby aplikacja ECL Portal wysyłała alarmową wiadomość e-mail, gdy temperatura spadnie poniżej 5 stopni Celsjusza.
Wygenerowany alarm zostanie również wyświetlony na ekranie po zalogowaniu się użytkownika do aplikacji ECL Portal. Kliknięcie opcji Pokaż limity alarmów umożliwia wyświetlenie w dowolnej chwili listy wszystkich zdefiniowanych limitów. Jak widać, możliwe jest zarządzanie limitami nie tylko czujników monitorowanych przez aplikację ECL Portal, ale również alarmów wewnętrznych regulatora ECL.